Siema, widzowie.
Gdzie tą rękę wsadzasz? To jest chemia.
Witam was na odcinku. Witam was na drugim odcinku z FC Mobile. Od razu przepraszam za dźwięki w tle, które są, ale moja siostra ma urodziny, więc no.
Naprawdę to gada?
Co?
Naprawdę gada?
No. Dobra, 400 gemów.
Założyć ci? Nie.
Jak widzicie, po wczorajszym odcinku mam 90 overall. Ojej, oj. Daj, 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 daj.
Ja nie wiem, coś Pola chce.
Cristiano Ronaldo, Griezmann, Kane, Lamine Yamal, Modric, Lewandowski, Messi, Nesta, Rodrigo, Ronaldinho, Rodri, Roberto Carlos, Rafinha, Rodriguez, Salah, Vini Junior, Walker,
Nie, bo jak ona wszystko
Xavi, Zico, Zidane, Van Dijk, Che.
Farby. A może farby? Ej, Poluś, patrz. Patrz na
Dobra. Nieważne, widzowie, sorki. To takie zacinki, ale no. Tak więc teraz idziemy sobie tu. No jak odebrać ten hajsik? Wiem, ja wiem. Tak wiadomo. Dobra. Chyba nie ma już co przewijać, więc lecimy do grania. Dobra, jak widzicie, gramy Champions League. Gramy PSG kontra Avila. Dobra, lecimy. Nie, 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 nie. Proszę, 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 widzowie. Tylko nie to, tylko nie to, tylko. Dobra, dobra, jest, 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 mam, mam. Dembele. Gurdier, Gurier. Gurier. Dobra, aj, dobra. Nie.
Aj, dobra.
Co ty chciałaś, Pola?
No jak już mówiłem, to przepraszam za dźwięki w tle, nie? No ale, no wiecie, imprezka urodzinowa mojej siostrzyczki.
Ona sobie coś
Para, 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 para. Pa, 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 pa. Nie, nie, nie. Sio, sio z mojej budy. No, sio, nie wolno do mojej budy podchodzić. Dobra, dobra, dobra. Jest. Nie, ej, co to było? Ej, za to... Ale faul! Nie, widzowie, no. Jest sędzia Kalosz. Ty tutaj sędziuje.
Ale to nie jest jeszcze
Dobra, nie dobra. Pacho. Nie, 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 nie. Sio, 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 sio. Przynajmniej w mojej drużynie, nie? W tym Realu Madryt mam ziela. Nie! Uuu, 0-0. Dalej.
Ale tego nie dotknij.
Daja, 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 daja. Ta, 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 ta.
O kurde,
Dobra. Lecimy. Okej. Nie! Widzowie, widzowie. I... Ziom. Nie, nie, nie. A, kurde! Przegrywamy. Evila.
Ale my nie dostaliśmy.
Maja, daja, daja, daja. Hakimi, dobra. Lecę z Hakimi. Ale w sumie nie zawsze się wygrywa.
Ej, to jest więcej chemii.
Ale no cóż, nieważne. Dobra, lecimy. Nie, nie, nie. Sio, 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 sio. Wywalać, wywalać od mojej piłki.
Miała na pamiątkę.
Oczywiście, jak będą czasem niedogodności. Oczywiście na moim kanale proszę włączyć napisy, bo nawet bo nawet w środku, jak czegoś nie powiem, to będzie coś napisane, więc no. Dobra. Tak więc gramy. Jest 1-1 w sumie to więc... To nie, o kurde. Okej.
Dobra. O! Widzowie! Gol! Ajajaj! Ja myślałem, że to przeleci tak jak w tym meczu z Legią. FedEx. Pepsi. Barcola. No tutaj dawaj. Do tego. Daję, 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 daję. Daj, daj, daj. Tu, tu. Jest!
No to gdzie mi się to
Jest 2-1, 2-1.
Chodź. Oglądasz?
Dobra. Okej, koniec pierwszej połowy. No i jesteśmy na drugiej połowie. Oczywiście widzowie, przepraszam za słowa, które są w tle, ale no wiecie, tutaj jest dużo dorosłych. Więc jak już uprzedzam, to przepraszam za te dźwięki w tle.
Weź
Mężczyzna się nie ruszał.
Więc no.
Wtedy nagle krzyknął i odepchnął ich samym głosem. Powiedział im, żeby się wynosili, po czym wrócił do swojego snu. Ale policjant nie zamierzał się tak łatwo poddać.
2-2.
Wpadł na pomysł. Pomyślał, że jeśli położy chrząszcze na twarzy mężczyzny, to go wystraszy i zmusi do wyjścia. Kiedy to zrobił, mężczyzna zaczął się lekko pocić, ale zachował spokój. Wtedy policjant wpadł na jeszcze lepszy pomysł i wezwał na pomoc swoją atrakcyjną koleżankę. W momencie, gdy mężczyzna ją zobaczył, zaczął się ekscytować. Kobieta dostała rozkaz, by wyciągnąć go z drzewa, więc zaczęła grozić mu palcem. Okazało się, że to działa. Mężczyzna coraz bardziej się ekscytował. W końcu podekscytował się tak bardzo, że otworzył sekretne drzwi w drzewo i wtedy ze środka wyszedł zwykły staruszek. Policjant zobaczył mężczyznę wewnątrz drzewa w lesie.
Dobra.
Mężczyzna twierdził, że jest mądrym i starym drzewem.
Dobra, widzowie, widzowie, jest 2-2 z Avilą.